Cześć, witam Was z tej strony Shark Trader. Zapraszam Was do najnowszej analizy gazu, moi kochani. Dla tych, którzy są ze mną pierwszy raz, standardowo zapraszam Was do subskrybowania kanału. Prawy dolny róg, przycisk subskrybuj i czarny dzwoneczek. Tak więc jeżeli klikniecie, będziecie wszystkie takie analizy dostawali w przyszłości na bieżąco. Kolejna standardowa sprawa to rozliczenie się z poprzednich analiz. Jedna już taka stara analiza, czas się z niej rozliczyć, ponieważ ona ewidentnie już tutaj doszła do, <clears throat> do realizacji, a mianowicie mówiłem o wejściu w longa, o, o longach na tych zielonych poziomach i dojściu do tego różowego pola, co zrealizowało się idealnie, koncertowo, więc ta analiza jest ewidentnie udana. Kolejna analiza, e, ostatnia analiza, to jest analiza, e, o tutaj, ja tu przejdę na wyższy interwał, e, właśnie najświeższa, sprzed kilku dni, w której mówiłem, że tutaj, tu na tym zielonym polu będę szukał longów, bo uważam, że to jest bardzo fajne miejsce. I nadal to podtrzymuję, co powiedziałem. To było bardzo dobre miejsce do poszukiwania longów. Zobaczcie, linia trendu, cross średnich, ponadto pięćdziesiąt procent Fibonacciego całego tego ruchu do góry. I tu było świetne miejsce do poszukiwania tych longów. Tu jeszcze była formacja harmoniczna. I teraz zobaczcie, to jest to miejsce, o tutaj w tym miejscu, to jest poziom sześć, okolice sześć zero sześć do sześć dwieście pięćdziesiąt, ta strefa. I teraz nawet jeżeli znaleźlibyśmy, o, potraktowalibyśmy yy, chociażby ten układ, tu nawet była, zobaczcie, dywergencja taka malutka. Jeżeli ten układ dwuświecowy potraktowalibyśmy jako nasz sygnał do grania w górę, bo mieliśmy dywergencję, mieliśmy e, jakąś formację e, objęcia hossy, to bezwzględnie i absolutnie należało mieć stop lossa pod tym e, sygnałem. Sygnały mają to do siebie, że albo działają, albo nie działają. I na tym polega handel. I to jest prawdopodobieństwo. Tak samo stop lossy. Stop lossy są od tego, żeby wykonywały swoją pracę. A jakie jest ich zadanie? Nie przysporzyć straty na rachunku, tylko uchronić przed tym, żeby wpakować się w wodospad w dół, jeżeli źle wyszliśmy. Taka jest rola i praca stop lossów. Tak więc yy, podkreślam to dla wszystkich, którzy o tym nie wiedzą, yy, że yy, <clears throat> zagrania, analizy, które ja robię, pokazują według mnie, z moich metod, duże prawdopodobieństwo odwrotu rynku. Ale czasami jakaś analiza może nie wyjść. Czasem może nawet nie wyjść kilka analiz z rzędu. I to nie jest tragedia, bo trading nie polega na tym, żeby wszystkie, to by było cudowne, fajnie by było, gdyby tak się działo, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że w tradingu nie zawsze są zyski i nie sto procent zagrań i analiz daje zarobić. I dlatego należy kontrolować swoje ryzyko poprzez na przykład stawianie stop lossów lub stosowanie odpowiedniej wielkości pozycji, czy też e, zarządzanie wielkością pozycji. E, tak więc e, ta analiza, moi kochani, po prostu nie wyszła, nie udało się, trudno. E, w ostatnich mm, tygodniach kilku e, GAZ dał chyba z pięć czy z sześć pięknych analiz, które pięknie zadziałały i teraz ta analiza jest raptem jedną, mówię raptem, tylko jedną analizą, która nie wyszła. W mojej nomenklaturze, w moim podejściu do rynku to jest tylko i wyłącznie jedno R stracone. A cała masa innych zagrań dała po kilka R. Chociażby zobaczcie, tutaj dojście w to miejsce dało sześć R. Czyli sześć takich stratnych pozycji ze stop lossem mogliśmy pokryć tą, tą stratą. Skupiam się na tym więcej, bo chciałbym, żebyście zdawali sobie sprawę, w jaki sposób ja podchodzę do tradingu i że dla mnie za każde zagranie jest takie samo. Jest na tym samym poziomie i emocjonalnym, i finansowym. Ryzyko powinno być takie samo, a nie nadmierne lewarowanie się, bo akurat jest nadzieja, że, że dana analiza wypali i będzie to analiza życia. Ostatnie słowo kończące to rozliczenie tej analizy, takie ostrzegające. Bardzo wiele osób twierdzi, że rynek Forex to hazard i że na nim się nie da zarobić. Jest bardzo wiele rzeczy, które odróżnia tradera od hazardzisty, chociażby stawianie stop lossów. Trader po prostu z nich korzysta, a hazardzista nigdy. Hazardzista kieruje się nadzieją, a trader zimną krwią i zdrowym rozsądkiem. Tak więc kończąc to, przechodzę, moi kochani, do kolejnej analizy, żeby się z Wami nią podzielić. Jesteśmy już na nowiutkim szablonie. Wszystko, co było do tej pory, jest wykasowane. <clears throat> Jak widzicie, jest tutaj formacja kraba. Formacja kraba. Swój punkt D, czyli zwrotny, ma tutaj. To jest poziom cztery osiemdziesiąt cztery z małym haczykiem. I teraz ta formacja, ten punkt D, znajduje się między dwoma żółtymi liniami. Ja je troszeczkę przesunę, żeby Wam pokazać. Zobaczcie.
Te dwie żółte linie symbolizują, są na, to są po prostu dołki historyczne. Pierwszy jest z dwudziestego ósmego października, drugi sto razy bardziej istotny z dwudziestego czwartego października. I gdzieś w tej strefie uważam, że rynek się odwróci do góry. Ja często powtarzam, rynek to nie apteka i dokładnie to samo powtórzę tutaj. <clears throat> Gdyby rynek był efektywny, to zawsze wszystkie metody by działały. A ja ze swojego doświadczenia zauważyłem, że czasami formacje harmoniczne, punkty D są przebijane i to pięknie reaguje, czasami minimalnie do nich nie dochodzi. Dlatego dobrze jest posiłkować się różnymi innymi wskazówkami mówiącymi o tym, że spodziewamy się kolejnego, że spodziewamy się odwrotu w danym miejscu. Przede wszystkim, co tu się bardzo rzuca w oczy i jest bardzo istotne, tutaj, moi kochani, spójrzcie. Tworzy nam się na H jeden, na histogramie M A C D, dywergencja. Jak na razie mamy trzy garby. Nie mam jak Wam tego udowodnić, ale przeczucie mi podpowiada, bardziej powiedziałbym, wynika to z mojego wieloletniego doświadczenia, że powinny być jeszcze dwa garby, a przynajmniej jeden. I to by idealnie pasowało ze spadkiem ruchu ceny do cztery osiemdziesiąt cztery, czyli właśnie do punktu D tego kraba. Może być taka sytuacja, że pierwszy garb zrobi się na pierwszym dołku cztery dziewięćdziesiąt osiem, drugi garb nawet dojdzie do drugiego dołka cztery siedemdziesiąt, ile tu jest? cztery siedemdziesiąt trzy. I nawet powiem Wam szczerze, pasowałoby mi, żeby ten drugi dołek na cztery siedemdziesiąt trzy został wybity, ponieważ e, zrobienie e, ładnej formacji na tym dołku, na wybiciu jego, e, zaskutkowałoby piękną konfluencją wielu elementów. Punkt D, dołek, e, kolejne garby dywergencji, e, jakaś formacyjka odwracająca nam ruch, no i właśnie fałszywe e, wybicie. I <clears throat> ja szczerze powiedziawszy tutaj poszerzę tą strefę, bo gdzieś tutaj według mnie trzeba będzie szukać fajnej formacji. Zdziwiłbym się, gdybyśmy odwrócili się na pierwszym poziomie, aczkolwiek nie wykluczam, jest to możliwe. Wszystko zależy od tego, ja to będę obserwował, wszystko zależy od tego, jak cena się tutaj zachowa i ile czasu to będzie trwało. Ale a propos czasu, mam jeszcze dla Was jedną wskazówkę. Przejdę teraz na interwał D jeden i teraz zobaczcie. Liczymy od góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy sześć świec w jednym kolorze.
Pamiętacie wskaźnik, wskaźnik czasu, o którym Wam mówiłem? Zazwyczaj jest tak, że przy siedmiu świeczkach można już spodziewać się solidnego odwrotu. Czyli brakowałoby nam jeszcze jednej czerwonej spadkowej świeczki. Czyli jutro byłaby siódma i pojutrze moglibyśmy się zastanawiać nad odwrotem. Czyli mniej więcej, kierując się tą nomenklaturą, tym, tym sposobem, jeszcze za co najmniej dwa dni mo- moglibyśmy się spodziewać odwrotu. Natomiast to nie jest tak, że to jest mus, że tak musi być, że tak się na sto procent wydarzy, że to jest gwarant. Natomiast gdyby do tego doszło, że jeszcze dwa dni by były, byłyby spadków, to jest duża szansa, że to by wyzwoliło nam właśnie wskaźnik czasu do, do wzrostów. Jeżeli to, o czym teraz mówię, ten czas, zgrałby się ładnie z tym poziomem lub może nawet z tym, z tym wcześniejszym, o którym powiedziałem, to i padłaby tam jakaś formacja, to to by była dla nas piękna wskazówka i konfluencja do szukania ruchu do góry. Ja, jeszcze, ja już to skasuję, bo to już nam nie będzie potrzebne. Na pewno zaznaczę tutaj ten pierwszy poziom, cztery dziewięćdziesiąt osiem, no w zasadzie można powiedzieć pięć. <clears throat> I na tych dwóch poziomach należeć będzie, należy będzie szukać wzrostów. I teraz jakie te wzrosty mogą być? Mm, idziemy na D jeden. Przybliżamy sobie troszeczkę. No i mierzymy sobie cały ten nasz spadek. No załóżmy, że to będzie stąd. No niechby to było okolice pięćdziesiąt procent. To zobaczcie, na interwale D jeden mamy tutaj taki krosik, ja go jeszcze przybliżę, tutaj w okolicach pięćdziesięciu procent, to jest sześć zero osiem do sześć siedemnaście. I tutaj moglibyśmy <clears throat> szukać take profitu gdzieś w tych okolicach. Jeszcze jest jedna rzecz, którą teraz właśnie zauważyłem i chcę Wam pokazać. Zobaczcie, co nam się tutaj tworzy. Ten wskaźnik, który mam, jeszcze tego nie pokazuję, ale ja już to widzę. Zobaczcie. Tutaj formacja szarka nam się tworzy. Ona się tworzy.
I o czym nam to mówi? Że teraz w tej chwili to dopiero zauważyłem, robiąc tą analizę, że punkt D tego Sharka może zabrnąć aż do stu trzynastu procent, czyli to jest cztery czterdzieści pięć. Ja wiem, że to może dziwnie wygląda, kiedy ja mówię odwróci się albo tu, albo tu, albo tu. Natomiast ja Wam robię tą analizę po pierwsze z wyprzedzeniem, więc nie wiem, jak cena zachowa się na tych poziomach i daję wskazówkę, co się może wydarzyć. Po drugie, wskazuję Wam, na którym poziomie należy szukać jakichś oznak tego, co się może dziać, jakiegoś sygnału odwrócenia ruchu. Ja pamiętam taką analizę, to był chyba C A D C H F czy C A D J P Y, gdzie też zaznaczyłem trzy z tych poziomów i pierwsze dwa rynek jak przez masło przeleciał. Dopiero na drugim zrobił, na ostatnim, na trzecim zrobił się odpowiedni ruch i odpowiedni sygnał, który dał nam wskazówkę. Dlatego to są trzy potencjalne miejsca stawiania pułapki na longi. Natomiast trzeba pamiętać, jeżeli tam się ten shark właśnie rysuje, że ruch do góry raczej będzie tylko ruchem korekcyjnym. I z tego, co wszystko tutaj wychodzi, najprawdopodobniej, ale to jest bajka na osobną, na osobne nagranie, najprawdopodobniej to wszystko, biorąc po układzie fal, jak to teraz wygląda, to wszystko od października, od dołka w październiku z dwudziestego czwartego było po prostu trzyfalową korektą i jeżeli, <clears throat> jeżeli spadniemy tutaj poniżej tego dołka, to po prostu najzwyczajniej w świecie mamy dalsze spadki i analiza, którą zrobiłem, ta długoterminowa, o bardzo dużych wzrostach cen gazu, po prostu najzwyczajniej w świecie po wytworzeniu się całego tego miesięcznego, praktycznie półtora miesięcznego układu falowego, neguje tamtą analizę. I tu też jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą warto powiedzieć o moim podejściu do rynków. Ja nie mam problemu z tym, żeby przyznać się do błędu. Nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć, trudno, analiza nie wyszła, nie udało się, znajdę zagranie gdzieś indziej. Na rynku trzeba reagować na to, co się dzieje, a nie ślepo łudzić się, że będziemy mieli rację. To jest to, co ja zawsze Wam wszystkim powtarzam. Na rynku traci ten, kto chce mieć rację. Na rynku zarabia ten, kto reaguje na sytuację i realizuje te profity, robi prawidłowo swoją strategię. Ten, kto nieprawidłowo rozegra swoją strategię, ten jest skazany na, na porażkę i na straty. Tak więc <clears throat> potencjalny, moi kochani, potencjalny ruch wzrostowy z któregoś z tych pól. To są moim zdaniem te okolice. Możliwe, że korekta będzie trochę płytsza, w tym wypadku do trzydziestu ośmiu procent. A dlaczego? Ano dlatego, bo zobaczcie, jeżeli ten Shark się zrealizuje, to tutaj mamy punkt B, czyli lekkie nadbicie punktu B, e, może od razu dać ruch w dół. Sharki właśnie z takim głębokim B, e, często nie korygują się głęboko. Nie jest to sztywna reguła, ale często się tak dzieje. Tak więc, e, zostawiam Was, moi drodzy, z tą, e, analizą. Mam nadzieję, że Wam się do czegoś przyda. Bardzo gorąco Was zapraszam do komentowania, lajkowania, łapek i oczywiście wszyscy, którzy chcieliby takie analizy dostawać w przyszłości, są proszeni o subskrybowanie kanału. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia na kolejnej analizie, a na pewno wkrótce ich będzie sporo, bo dużo rzeczy widzę na rynku. I to wszystko, moi drodzy. Mówił dla Was Shark Trader. Cześć!